Siema, jak się macie, z tej strony James, a dzisiaj jest to recenzja kostki Shengshou Skewb. Tak, kostka przyszła do mnie wczoraj, przed 18, unboxing już był, więc jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to link w opisie. A dzisiaj chcę tylko zunboxować, no bo nie ma co dużo tutaj mówić. Naklejki, boże, nie zunboxować, przepraszam, zrecenzować. Naklejki i samo poruszanie się tej kostki i powiedzieć, czy się opłaca kupić tą kostkę. No dobra, co to naklejek? Naklejki są w porządku, myślę, że są fajne, no. No i myślę, że się z tym zgodzicie, bo mi się strasznie podobają. Fajnie wyglądają na tej kostce. Co do poruszania się kostki, porusza się ona bardzo sprawnie. Wiadomo, że gorzej od moju, ale to już mniejsza z tym. Tak. Teraz jest kostka pomieszana, postaram się ją ułożyć. Jeszcze jej do końca nie umiem układać, ale no niech będzie. Okej. Oj, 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 przepraszam was bardzo, ale mam trudności z nagraniem tego filmiku. No i widzicie, i ten. No trudno, no nie ułożę, ale okej. Chociaż, dobra, w sumie. Dobra. Okej. Okej. Przepraszam, tak jak już mówię, mam trudności, więc szybko tego nie układam. Jeszcze też do końca tak nie za bardzo to umiem układać tą kostkę, ale chcę wam pokazać, jak się ona rusza. Wybaczcie mi, na pewno będzie na układanie z Jamesem, znaczy kręcenie z Jamesem, na pewno będzie ta kostka układana. Ale to jeszcze może nie w tych odcinkach, co będą za niedługo. Ale na pewno będzie.
Ok. Kostka jest ułożona. No i dobra, poruszanie jest bardzo fajne. Bardzo fajnie się kostka tak porusza. No i dobra. Czy opłaca się kupić tą kostkę? Jak najbardziej opłaca się kupić tą kostkę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to piszcie w komentarzach, napiszę, ile za nią zapłaciłem, skąd ją kupiłem i tak dalej. No i właśnie, piszcie teraz, na jakich kostkach mam robić moje kręcenia. Czy na kostce skewb, czy na kostce 2x2, czy na kostce 3x3, czy na kostce, czy na Pyramixie. No dobra, no to piszcie. To na tyle w tym odcinku. Żegna się z wami James. Cześć!